Hejka, witam Was w nowym odcinku. Już w poniedziałek jest Dzień Kota, a pewnie wiecie, że kocham koty, dlatego chciałam jakoś uczcić ten dzień. Postanowiłam stworzyć filmik, w którym narysuję mnóstwo serialowych, filmowych i bajkowych kotów. Jeśli jesteście ciekawi, ile kotów zmieści się na jednym rysunku, to zapraszam do oglądania. Uznałam, że potraktuję ten odcinek trochę jak serię o szkicowników w stylu bajek Disneya. I nie zrobię sobie wcześniejszego szkicu, a będę po prostu rysować na bieżąco. W sensie, dopiero kiedy jedna postać będzie gotowa, wtedy zabiorę się za szkicowanie i kolorowanie kolejnej. W ten sposób też nie wiem, ile kotów zmieści się na kartce, więc to może być bardzo ciekawe. Na pierwszy ogień poszedł Tom z bajki o Tomie i Jerrym. Rysowałam go już kilka razy w różnych seriach, dlatego może to właśnie dlatego on przyszedł mi na myśl jako pierwszy. Do tego był bardzo łatwy w rysowaniu, więc szybko mogłam przejść do drugiego kota, którym był Garfield, czyli rudy, bardzo leniwy kot, który uwielbia lasagne. Pamiętam, że Garfield towarzyszył mi w dzieciństwie najbardziej w formie bajki, ale też grałam w grę opartą na tej historii oraz oglądałam filmy z tej serii. Dlatego też na kartce z rysunkami kotów zdecydowanie nie mogło zabraknąć właśnie Garfielda. Trzeci kot to Sylwester z bajki o Sylwestrze i Tweetim. Ta kreskówka też bardzo mi się kojarzy z dzieciństwem. Lubiłam tych bohaterów, naprawdę. Okazało się, że trochę nieświadomie na dole kartki narysowałam same dwuwymiarowe postacie, dodatkowo wszystkie z bardzo grubym czarnym lineartem. Dlatego trzeba było to troszkę przełamać i narysować kogoś w trójwymiarze. Postawiłam na kota w butach, czyli Puszka ze Shreka. Chyba wszyscy go uwielbiają. Jeśli jest inaczej, to dajcie znać. Jednak dla mnie naprawdę wielkie oczy kota ze Shreka to również ogromny punkt dzieciństwa i coś, co często się wspominało, kiedy ktoś kogoś o coś prosił. Dobra, trójwymiarowy bohater za nami, więc teraz postanowiłam narysować coś zupełnie innego, czyli kotkę, a dokładniej Hello Kitty. Ten rysunek był najłatwiejszy, bo musiałam zrobić tylko czarny obrys i zakolorować ubrania oraz nos naszego kotka. Żeby nie było tak łatwo, to kolejny kot, a właściwie znowu kotka, będzie w 3D. Tym razem postanowiłam narysować Marlenę z bajki Piorun. Znacie ten film animowany? Mam nadzieję, że pamiętacie nie tylko białego psa, ale również czarną kotkę, która była równie bardzo ważna dla fabuły. Mimo że Marlena jest trójwymiarowa, to przez swój kolor była dużo, dużo szybsza do narysowania niż kot w butach. Następny kot, jaki przyszedł mi do głowy, to Klakier, czyli prawa ręka Gargamela, pomocnik przy łapaniu smerfów. Patrząc na wcześniejsze postaci, to chyba Klakier jest na razie jedynym czarnym charakterem, chociaż ja go tam zawsze i tak lubiłam.
Okej, teraz przyszedł czas na kota Filemona i Bonifacego. Ta bajka jest bardzo stara, ale również kojarzy mi się z dzieciństwem, bo często leciała jako wieczorynka. Kto z Was załapał się jeszcze na czasy wieczorynki o 19:00? Dajcie koniecznie znać w ankiecie. Dobra, dwa kolejne koty za nami. Nie zostało już dużo miejsca, ale myślę, że jeszcze kogoś tu zmieścimy. Uznałam, że brakuje tu kolorów, dlatego postanowiłam narysować kota z Alicji w Krainie Czarów. Miałam do wyboru wersję animowaną i filmową, jednak w tej filmowej kot jest szaro-niebieski, więc to by nam dużo koloru tu nie dodało, dlatego postawiłam na różową, bajkową wersję. Szczerze mówiąc, to tego kota zawsze się bałam. Dla Klaudii w wersji dziecięcej był bardzo przerażający i jak dzisiaj go rysowałam, to chyba ogarnęłam dlaczego. Ma bardzo duże oczy i takie malutkie źrenice. Myślę, że to powoduje taki psychoefekt, który w sumie u tej postaci jest bardzo pożądany, no ale chyba dlatego właśnie się go bałam. Dobra, i została nam biała plama, którą też postanowiłam zapełnić. Przypomniała mi się jedna z moich ulubionych bajek, czyli Sabrina, nastoletnia czarownica. Pamiętam, że oglądałam ją chyba z milion razy i oprócz Sabriny lubiłam bardzo Salema, czyli jej kota. Oglądałam też serial, taki normalny z aktorami z 96 roku i go również bardzo lubiłam. Wiem, że teraz jest nowa wersja, więc może uda mi się go obejrzeć. Jeśli oglądacie, to koniecznie dajcie znać, czy warto. Jakby zostało mi jeszcze miejsce, to narysowałabym kota z bajki Listonosz Pat i też myślałam o narysowaniu czarnego kota z Miraculum. Wiecie, jako taki żart, bo Adrien jest w końcu człowiekiem. Ale i tak już niestety nie było gdzie go narysować, więc pomysł odpadł. Tym razem też zrezygnowałam z lwów, tygrysów i tym podobnych i skupiłam się na zwykłych domowych kotkach. Dlatego Simba, Kowu, tygrysek z Kubusia Puchatka i inne takie postaci już na starcie odpadły. Jednak myślę, że są jeszcze jakieś koty, o których ja albo nie wiem, albo po prostu zapomniałam, więc jeśli przychodzą Wam do głowy, to koniecznie napiszcie w komentarzach, bo jestem bardzo ciekawa, o kim Wy pomyśleliście przy tym temacie. Dajcie koniecznie znać, czy nie zapomniałam o jakimś serialowym, filmowym czy bajkowym kocie i koniecznie napiszcie, która produkcja z udziałem kotów jest Waszą ulubioną. Pamiętajcie też o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. A teraz dziękuję Wam bardzo za oglądanie i jak zwykle widzimy się za tydzień w sobotę. Do zobaczenia. Cześć!